Będzie pochwalony Chrystus. Dzisiaj o cierpieniu. Ja jego nie lubię. Tak, zdecydowanie nie lubię cierpienia. Kurza, lubię być, żeby było fajnie i szczęśliwie. Jest to, życie jest moim zdaniem możliwe w takie. Ja pierwszy raz spotkałem się z taką sytuacją siostry Faustyny, kiedy siostra Faustyna powiedziała, że ktoś, kto żyje w cieniu miłosierdzia Bożego, obrazu miłosierdzia Bożego, nie dosięgnie go sprawiedliwa ręka Boga. No mnie się to niesłychanie podoba, ta, to, to stwierdzenie. I ja chronię się całe moje życie, znaczy całe dorosłe życie. Całe dorosłe życie chronię się miłosierdziem Bożym i szczęśliwie mi się <laughs> bardzo żyje. Jak dotarło do mnie, że jedna komunia święta jest więcej warta niż męczeństwo wszystkich męczenników, to ja zdecydowanie wybrałem codzienną komunię świętą. Ale cierpienia nie lubię, no kurwa, nie bardzo, nie bardzo. Dlatego nie chcę iść do czyśćca, bo tam też jest niemiło, a niżej to już w ogóle nie ma o czym rozmawiać. W jaki sposób możemy... Bóg nie zsyła nam krzyży, ale jest prawo tego świata. Za każdy grzech, za każdy grzech jest kara. No tak jak w naszym tutejszym życiu. Zrobimy coś źle, jest kara. Przekroczymy prędkość, dostajemy jakieś punkty. Nie, w porządku to jest. Ale <laughs> takie, tak społeczeństwo myśliło, że jest policja od zawsze. I jeśli coś zrobimy źle, to jesteśmy karani. W prawach wszechświata jest sytuacja identyczna. Za każde zapalenie papierosa, za każdy głupi żart jest kara. Oczywiście malutka, ale jest. I nie Bóg nas kara. Jest to tak ustalone, że jeśli robimy źle, to jesteśmy karani. Ale Bóg daje nam możliwość, żeby tak się nie działo. No to wychowawcze jest. Jak na dziecko narozrabia, to my też tam albo pokrzyczymy, albo wykaże, powiemy, że źle zrobiło. No, staramy się to dziecko wyprostować. W wyniku czego, jeśli robimy źle, no to tak to się <laughs> dzieje. Jest kara. Ale Bóg, wiedząc, że my ułomni jesteśmy, to daje nam szansę, żeby to ominąć. Daje nam szansę odpustu zupełnego, czyli darowanie kar.
Wykonawcą kar nie jest Bóg, są aniołowie. Jest też szatan, który to robi. To u Hioba, w księdze Hioba jest na, na, napisane, w jaki sposób to się dzieje, w jaki sposób szatan nas próbuje. E, siostra Faustyna pokazała także, że anioł dobry chciał ukarać, znaczy miał ukarać Wilno i okolice gradobiciem silnym i późniejszym konsekwencją tego byłby głód za nasze złe czyny. Bóg daje nam szansę odpustu zupełnego każdego dnia. Codziennie możemy przyjąć Komunię Świętą, możemy odprawić potem drogę krzyżową w kościele, albo pół godziny Pismo Święte przeczytać, albo nawiedzić Najświętszy Sakrament przez pół godziny, albo e, przeczytać Pismo Święte pół godziny. Cztery, cztery są, cztery sposoby <laughs> codziennego odpustu. Cztery sposoby, można to w internecie sprawdzić. A potem dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego i poprosi o odpust zupełny i darowanie kar. Jeśli ktoś lubi żyć szczęśliwie, z dala od cierpienia, to to jest jedyna droga. Nie ma innej. Nie ma innej drogi. I to się też przekłada na nasze życie tu obecne, że jeśli jesteśmy blisko Pana Boga, to Bóg nam błogosławi, pomaga we wszystkim. A najważniejsze, że jeśli coś się źle dzieje dookoła nas, to my rozumiemy, dlaczego to się dzieje. A zrozumienie tego, no, daje spokój w sercu. A jak jest spokój, to jest i miłość, i wszystko. <laughs> Niech miłosierny Bóg prowadzi nas bez cierpienia do nieba, najkrótszą z dróg, z dala od czyśćca i wszystkich innych problemów. <laughs> Dobry Boże, pomóż nam we wszystkim.